Dzień dobry, dzień dobry, pampasowce. Cześć, witajcie. Ja oczywiście jestem Hincul i dzisiaj pokażę wam coś, czego jeszcze nie widzieliście. Ja sam nie widziałem, a mianowicie chodzi tutaj o wynik. Owszem, była to wieczorna bitwa, powiem wam, grając tak mniej więcej pierwsza, druga. Owszem, mamy część w bitwie botów, ale czasami zastanawiam się, czy te boty nie lepiej grają niż niektórzy gracze. Zdecydowanie bardziej atakują, owszem, czasami robią dziwne ruchy, ale w tej bitwie nie tylko tutaj były boty, bo grały również normalne osoby, osobniki, nie AI. Ale teraz, patrząc na to, co się dzieje technologicznie ze sztuczną inteligencją, wydaje mi się, że i w grach nawet i boty będą jeszcze lepsze. Powiem wam, również często trafiamy takie bitwy nawet w dzień, gdzie od czasu do czasu trafią się takie pojedynki, gdzie po prostu zamiast czołgów i graczy grają po prostu boty. A wieczorem bardzo często się tak zdarza, że na przykład tak jak tu mamy losowanie dziesiątki z dziewiątkami, dziewiątki można powiedzieć albo w całości, albo w połowie są to właśnie boty. Tutaj patrząc na losowanie na dziesiątki, bardzo potężne czołgi. Tylko że słuchajcie, dla mnie czy to bot, czy nie bot, i tak trzeba swoje robić, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, nawet od takiego bota jesteśmy w stanie zebrać, a szczególnie grając tak słabym pojazdem, jeżeli chodzi o pancerz i szczególnie grając na tak słabej mapie, jakim jest Berlin, jeżeli chodzi o takie pojazdy, dlatego że nie mamy krzaków, nie mamy jakichś rozciągniętych terenów, no i musimy bardzo, bardzo uważać. Na szczęście nie ma artylerii. No to jest typowy bot, tak? To jest typowy bot. Widać, jak one po prostu sobie radzą, jak jeżdżą, ale tak samo i ja mam po swojej stronie również boty i czasami jest tak, że po prostu jeżeli drużyna, gracze, na przykład w tych dziesiątych tierach, jak tutaj mamy wszystkie praktycznie dziesiątki, to są gracze. Jeżeli gracze w dziesiątych tierach zrobią dużą przewagę, szybko zniszczą te czołgi dziewiątego tieru, to słuchajcie, później nie mamy zbytnio wiele do gadania.
Sztuką jest to, aby zrobić właśnie jak najwięcej w takiej bitwie. Nie są czasami łatwe warunki, tak jak już powiedziałem, ale pojazd mamy naprawdę fenomenalny. Słuchajcie, penetracja na tym czołgu również jak na niszczyciel czołgów nie jest fenomenalna, bo tylko 290 i to na każdym pocisku. Tutaj na przykład jak użyjemy czy tego drugiego, czy trzeciego, to nie są pociski premium, są to po prostu pociski z inną alfą, czyli z innymi uszkodzeniami. Penetracja jest identyczna, bo mamy 290, tylko 290. Wyobraźcie sobie, że medy mają nawet na ósmym tierze 330, a tutaj mamy do czynienia z 10. tierem i to niszczarką, która posiada tylko 290 penetracji. Grając tą bitwę, słuchajcie, zdziwiłem się, bo ja używam przeważnie tych środkowych pocisków, czyli z tą większą alfą. Tutaj ta alfa wynosi 630. Co za tym idzie, mamy dłuższy przeładunek. Ale bardzo często, tak jak widzicie tutaj, wyjedzie gościu i łatwiej jest mi go na przykład spompować, gdzie przeładunek jest o wiele krótszy, tymi mniejszymi pociskami, z mniejszą alfą, bo tutaj ta alfa wynosi 250. Przeładunek około 5 sekund. Czy to dużo? Było wcześniej lepiej. Teraz, no niestety, po zmianach Wargamingu wiele czołgów straciło, ale mimo wszystko jakoś tam sobie jeszcze radzi. Tym bardziej, że jeżeli mamy jakiegoś tam ogryzka, nie chce nam się czekać aż 14 sekund, żeby przeładować na ten pocisk z większą alfą, no to te małe pociski naprawdę są fenomenalne i bardzo chciałbym, żeby właśnie w większości czołgów tak było. Na przykład używamy różnych rodzajów pocisków i mamy różne uszkodzenia. To by było naprawdę fenomenalne. 7 do 7. Warunki, tak jak powiedziałem, jeżeli chodzi o mapę, nie są dla nas jakieś fenomenalne. Nie mamy otwartych terenów, musimy tutaj bardziej operować pomiędzy budynkami, pomiędzy uliczkami. Dobra, jest. Tutaj użyłem teraz tego pierwszego pocisku. Na pierwszym pocisku mamy uszkodzenia 500, na drugim, tak jak wspomniałem, 630 i na trzecim mamy 250. Nie zwróciłem uwagi na to, że te pociski mniejsze mi się skończą, bo później też zwróciłem uwagę, że naprawdę spore uszkodzenia już zrobiłem, ale mogę powiedzieć, że to dopiero początek strzelania. 4 pociski zostały i po wystrzeleniu ich kompletnie nie zwróciłem uwagi, że jest ich już tak mało, a w sumie już mi się skończyły. Jeszcze zostały tylko dwa. Tutaj jest taran, 5 do 5.
No i teraz praktycznie już zostały same czołgi, które są prowadzone przez graczy. Tak samo ja mam tutaj gościa. Tu już nie możemy powiedzieć, że bitwa jakaś łatwiejsza i tak dalej, no bo tutaj już musimy operować z graczami. Ale doskonale wiecie, jaki poziom jest w dzisiejszych bitwach. Mi się wydaje, że te boty są co niektóre lepsze od graczy, dlatego że one się nie syrtolą. Widzą czołg, jadą, po prostu jadą. Jeżeli jesteśmy gdzieś na jakimś przeładunku, albo mamy na przykład taką sytuację, gdzie wyjadą we dwóch czy trzech na nas, no nie jesteśmy w stanie nic zrobić. 3 do 5, 7,5 tysiąca uszkodzeń. To nie wszystko, słuchajcie. To będzie dopiero się działo. Jest to rekordowy mój wynik, jeżeli chodzi o drugą wojnę. Jeżeli chodzi o zimną wojnę, mój wynik to jest 17 tysięcy uszkodzeń na Tamperze. Ta bitwa jeszcze nie pojawiła się u mnie na kanale, ale jeżeli chodzi o drugą wojnę, no to tutaj mamy najlepszy wynik, jaki udało mi się zrobić. No i tu dopiero po wystrzeleniu wszystkich tych małych pocisków zdziwiłem się, że kurde, jakoś długo ładuję. Dopiero później sobie uzmysłowiłem, że nie mam już czym strzelać, jeżeli chodzi o takie szybkie wymiany. Ta trumna też to, słuchajcie, jest gracz, to nie jest bot, to jest gracz. Tak więc, no nie wszystkie po prostu boty są tutaj. Dobra, powinienem go skończyć, dobra, ale przyjąłem od Murata, tak? Dobra, tu jest jeszcze, o, grill. Niewesoła sytuacja, niewesoła. Oni grają razem w Plutonie. No i dobra, i teraz został mi jeszcze jeden pocisk, muszę bardzo uważać. Tu jest jeszcze Batchat, dobra. Dostał. 2 na 4 zostało. No i teraz zdziwiłem się, kurde, co tak długo? A już nie mam pocisków. I to, co powiedziałem, jeżeli wyjedzie na nas kilku gości, nawet boty, ten to chyba raczej nie był bot, no to jest naprawdę ciężko. Ups. Szczęście, że nie zebrałem od tego grilla. 9700 uszkodzeń to nie wszystko. Słuchajcie, tutaj jest sporo jeszcze do wzięcia. Mamy praktycznie pełnego grilla. <clears throat> Jest ten Murat, tu jest Murat. Dobra. Kiepsko polosowało. Bardzo kiepsko, bo tutaj mamy te pociski z Alfą 630. <clears throat> Po tej bitwie zmieniłem sobie, dałem jednak więcej tych pocisków mniejszych. One w takich sytuacjach, tak jak tutaj widzieliście tego Murata, gdzie mogłem wyjechać i go skończyć bardzo szybko, no to musiałem jednak odczekać. Całe szczęście, że już nie było nikogo. Słuchajcie, jeden strzał mogę przyjąć od tego grilla. 10 tysięcy uszkodzeń.
To jeszcze nie jest mój najwyższy wynik, bo tam miałem około 11 tysięcy. Chyba grając, o ile dobrze pamiętam, Super Conquerorem. <clears throat> I to było chyba na mapie Himmelsdorf. Już dokładnie nie pamiętam, słuchajcie, tych bitew jest tyle, że człowiek już po prostu się gubi. Pewnie na kanale są wszystkie moje te takie lepsze wyniki, ale to trzeba by było po prostu szukać. Ale jeżeli chodzi o ten pojazd, no to słuchajcie, tutaj mamy do wzięcia jeszcze 1493 HP. Czy się uda dołączyć to do mojego obecnego wyniku 10 308? Zaraz zobaczymy. Zobaczymy, czy ten obiekt coś jeszcze będzie w stanie zrobić, czy po prostu pojedzie na kapa i wyjedzie na niego grill, go skończy. Chciałbym być blisko tego grilla, jak on strzeli. Wtedy mielibyśmy jeszcze wyrównane szanse, bo gościu, no, ode mnie musi przyjąć co najmniej 3 strzały. Nie skończę go na 2 strzałach. Tak więc co najmniej jeden strzał tak znienacka mógłbym mu jakoś wkleić. O ile będzie... A jest, dobra, jest, czekajcie. Dobrze, tutaj mam wrak. Tutaj mam wrak. No i dobra, teraz zobaczcie. W tej sytuacji muszę załadować 2 pociski. On wystrzelił. Ja szybciej przeładuję, bo ja to zrobiłem szybciej. No i dobra, i teraz w tym momencie, nawet jeżeli gościu mnie trafi, a może trafić, na szczęście mam, no właśnie, mam ten wrak, no ale ja już jestem na przeładunku. Bałem się, że po prostu wjedzie na mnie i mnie staranuje. Próbował, słuchajcie, próbował, ale udało się. I jest to mój najlepszy wynik, jeżeli chodzi o drugą wojnę. Prawie 12 tysięcy. 12 tysięcy uszkodzeń. Myślę, że pojazd jak najbardziej na tej mapie się sprawdził. Mało asyst, naprawdę mało asyst, chociaż tam wyświecenia pojawiły się, ale no jest to, co jest, słuchajcie. Wynik naprawdę zacny, same uszkodzenia bez asyst. Tak więc tak spisał się Technodrom na mapie Berlin wieczorową porą. Z mojej strony to wszystko, trzymajcie się i do usłyszenia. Hejka!